Witam. Dzisiaj pokażę, jak skasować kontrolkę od ciśnienia opon Lexus GS 460 450h. Tak, po napompowaniu opon odpowiednim ciśnieniem, jeżeli pali nam się kontrolka taka tutaj obok, poniżej kontrolki check, nie wiem, czy to widać tutaj, należy nacisnąć guzik do resetowania. Tylko gdzie on jest? Nigdzie go nie można tu znaleźć, tak? A on jest tutaj. Trzeba się schylić pod spodem i tutaj obok gniazda diagnostycznego jest guziczek. Ten guziczek trzeba przytrzymać i kontrolka zgaśnie. Kto by się spodziewał? Kto nie ma Lexusa, ten nie wie. Ja już kilku tutaj właśnie szukałem i w kilku tu znalazłem. Tak właśnie to jest skonstruowane. Także kasowanie polega na naciśnięciu przycisku. Tak, teraz naduszam. Kontrolka sobie tam mryga, mryga. Tutaj niestety nie zgaśnie, bo uszkodzony jest jeden czujnik w jednym kole. Musimy zdiagnozować jeszcze w którym. I wtedy dopiero zgaśnie. Dobra, dzięki za uwagę. Subskrybujcie, zostawcie łapkę. Cześć.